Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty, a w dzisiejszym materiale poruszymy temat zaginięć oraz porozmawiamy o m.in. 23-letniej Angelice Senków, która pojechała dostarczyć dary dla powodzian, po czym zaginęła bez śladu. Zaginięcia w Polsce są złożonym i bolesnym problemem dotykającym zarówno rodziny, jak i instytucje poszukujące. W ciągu ostatnich lat liczba zaginionych utrzymuje się na stabilnym, aczkolwiek wysokim poziomie. Rocznie rejestruje się od około 11 do 20 tysięcy zgłoszeń o zaginięciu. Policja oraz Fundacja Itaka szacują, że każdego roku większość zaginionych zostaje odnaleziona. W 2022 roku zgłoszono około 11 tysięcy zaginięć, a w 2023 roku ta liczba była zbliżona. Ponad 90% osób odnajduje się w ciągu 30 dni od zaginięcia. Na stronie natemat.pl pojawił się artykuł 2 października, w którym możemy przeczytać. W mediach społecznościowych pojawił się apel o pomoc w poszukiwaniach zaginionej 23-letniej Angeliki Senków z województwa dolnośląskiego. Kobieta wyszła z domu w niedzielę, aby przekazać dary dla poszkodowanych przez powódź i od tamtej pory nie ma z nią kontaktu. Sprawa zyskała rozgłos dzięki udostępnieniu wpisu na facebookowym profilu Gdziekolwiek jesteś. Jak czytamy, 23-letnia Angelika Senków wyszła z domu w niedzielę około godziny 13 i do tej pory nie wróciła. Kobieta mieszka w miejscowości Rudna w województwie dolnośląskim. Przed wyjściem poinformowała partnera, że idzie do punktu Czerwonego Krzyża, aby przekazać dary dla powodzian. Od tamtej pory nie nawiązała żadnego kontaktu z rodziną ani przyjaciółmi, a jej telefon pozostaje nieaktywny od dnia zaginięcia, czytamy we wpisie. Również z tego artykułu otrzymujemy informację, że kobieta regularnie miała kontakt ze swoimi bliskimi, rodzina jest bardzo zaniepokojona i do tego, że kobieta jest mamą, czeka na nią jej trzyletni synek Miłosz. Kobieta ma 152 cm wzrostu i jest szczupłej budowy ciała. Ma brązowe oczy oraz ciemne włosy z rozjaśnionymi końcówkami, które sięgają jej za ramiona i są proste. W dniu zaginięcia miała na sobie czarną, przejściową kurtkę z kapturem, długą do bioder, szare dresowe spodnie oraz białe sportowe buty. Miała przy sobie również czarny, podręczny plecak. Ktokolwiek widział Angelikę lub ma jakiekolwiek informacje na temat miejsca, w którym może przebywać, proszony jest o niezwłoczny kontakt z najbliższą komendą policji lub telefon na numer alarmowy.
Oczywiście link do artykułu podaję w opisie, będziecie tam sobie mogli wejść, zobaczyć zdjęcia kobiety oraz doczytać dalszą część artykułu, w której mówi się ogólnie o zaginięciach w Polsce. Po raz kolejny życie pisze historię, która daje ludziom do myślenia. 23-letnia kobieta, mama, na którą czeka syn, wychodzi do punktu Czerwonego Krzyża, aby pomóc powodzianom, przekazać dary i w pewnym momencie ślad się urywa. Z innych informacji, znaczy z innych stron, które przeglądałem, udało mi się ustalić, że kobieta prawdopodobnie dotarła do tego punktu, przekazała dary, ale co dalej działo się z nią, nikt tego tak naprawdę nie wie. Na dzień dzisiejszy brak jest informacji na temat motywów jej zaginięcia, ale kilka możliwych przyczyn jest branych pod uwagę. Możliwe przyczyny zaginięcia Angeliki mogą obejmować dobrowolne zniknięcie. Czasami ludzie decydują się na ucieczkę ze swojego życia z powodów osobistych, jednak nie ma konkretnych dowodów sugerujących taki scenariusz w przypadku Angeliki. Przynajmniej na ten moment. Oczywiście mam nadzieję, że dziewczyna się znajdzie i to będzie wynikało, no nie wiem, może za dużo powiem, jeśli użyłbym słów, że mogła po prostu zniknąć, bo nie wiem, pokłóciła się z partnerem. No ale raczej jak ktoś się kłóci z partnerem, to wydaje mi się, że nie zostawia swojego małego synka i po prostu nie znika. Chciałbym od razu przestrzec ludzi w moich komentarzach, ale nie tylko, nawet jak nie zostawisz komentarza, a zostawisz komentarz gdzie indziej, który krzyczy głośno, że to zabił partner, że gdzieś ją ukrył. Naprawdę, wiecie co, jak czytam takie wpisy, to zastanawiam się <laughs> czasami, co ludzie mają w głowach. Ja oczywiście rozumiem, że partner może stać za zaginięciem kobiety, że może zrobił jej krzywdę, że to wszystko może kręcić się wokół partnera. Tylko ja w swoich podcastach mówię może, że to jest po prostu jedna z możliwości, która oczywiście mogła się zdarzyć. Ja tego nigdy nie wykluczam, dopóki nie dostanę oficjalnego potwierdzenia, że było inaczej. A ludzie, już widziałem też parę komentarzy, artykuły pojawiają się dzisiaj o tej kobiecie i ja już widziałem parę komentarzy, gdzie no niestety przeważnie kobiety krzyczą: sprawdźcie partnera, bo to na pewno zrobił partner. Oczywiście były już podobne sprawy, gdzie zaginęła kobieta, mam na myśli sprawę w Debrznie, gdzie zaginęła Katarzyna i też wszyscy wieszali psy na partnerze. No oskarżenia to były kosmiczne. Ja czytając wtedy pamiętam te komentarze pod postem partnera pani Katarzyny, no byłem po prostu przerażony. Ludzie 100% wiedzieli, że on to zrobił, że on jest winien. No, ale jakoś do dzisiaj nikt mu nie postawił żadnych zarzutów, a ludzie, tak podejrzewam, którzy oskarżali tego mężczyznę, pewnie nawet go nie przeprosili. No bo po co? Za chwilę będzie kolejne zaginięcie i znowu oskarży się tam kogoś, bo ktoś taką miał wizję zaginięcia. Także zwracam się z olbrzymią prośbą, nie osądzajcie. Oczywiście piszcie, że być może partner to zrobił, bo na przykład są jakieś tam poszlaki, które wskazują, że faktycznie coś tam mogło się zadziać, ale nigdy nie piszcie bezpośrednio, że na pewno to on zrobił. Nie ma dyskusji, zamknijcie go i nawet jak jeszcze nie znaleziono ciała, to dajcie mu 25 lat. A tak po prostu, żeby chłop miał, żeby wiedział, że jak kobieta mu ginie, no to żeby jej pilnował, a nie teraz on udaje, że płacze, no bo pewnie ją <laughs> zlikwidował. To jest naprawdę, wiecie co, to jest przerażające. Nie róbcie tak, bardzo was proszę, nie róbcie tak, bo to naprawdę bardziej nieraz zaszkodzi niż pomoże. Policja wie, co ma robić. Jeżeli podejrzewa partnera, oni już odpowiednio będą wiedzieli, jak do niego podejść, żeby partner się złamał i przyznał, że faktycznie maczał palce w zaginięciu danej osoby. Kolejnym powodem, dla którego mogła zaginąć ta młoda dziewczyna, mogą być problemy zdrowotne lub psychiczne. Nagłe problemy zdrowotne, takie jak utrata pamięci lub zaburzenia psychiczne, mogą doprowadzić do zaginięcia, zwłaszcza jeśli nie są one wcześniej zdiagnozowane. No tutaj kobieta miała 23 lata, no jeśli chodzi o zaburzenia pamięci, no to raczej, oczywiście nie można tego wykluczyć w 100%, bo nie znamy jej, nie wiemy, może faktycznie na coś chorowała. Oczywiście takich informacji tutaj nie mamy i być może się nie dowiemy, czy kobieta miała jakieś problemy z pamięcią, czy nie, ale no ja osobiście myślę, że gdyby miała problemy z pamięcią, nie doszłaby do punktu, do Czerwonego Krzyża, a gdyby coś tam się stało, to kobieta, myślę, żeby znalazła jakąś pomoc. To nie było jakieś odludzie, to nie było jakieś miejsce w samym środku lasu, także myślę, że to raczej nie wchodziłoby w grę. Gorzej oczywiście jest z zaburzeniami psychicznymi. No tutaj, jak wiecie z moich innych podcastów, jak wiecie też z innych spraw, niestety, ale zaburzenia psychiczne mogą doprowadzić do takich tragedii. Pomijam też tutaj jakieś odbieranie sobie życia, no bo to jest przerażające, to jest ogromna tragedia dla rodziny, ogromna tragedia też dla dzieci. Jeżeli kobieta posiada dzieci, to wtedy ta tragedia jest olbrzymia. No oczywiście też mężczyzna, odbierając sobie życie i ma dzieci, również to jest potężna tragedia, żeby ktoś mi zaraz nie zarzucił, że tylko kobiety. No nie, ale ostatnio właśnie temat kobiet się pojawia, że kobiety najczęściej albo odbierają sobie życie, albo odbierają, co gorsza, dzieciom te życie właśnie ze względów, z problemów psychicznych.
To jest przerażające. Czy zaburzenia psychiczne mogły wpłynąć na zaginięcie Angeliki Senków? Oczywiście, że tak, ale na ten moment nie mamy żadnej potwierdzonej informacji, że takowe w ogóle występowały, co oczywiście wykluczyć nie możemy. No i ostatnia możliwość, taka też w sumie najbardziej możliwa, no to jest przestępstwo. Istnieje również możliwość, że Angelika mogła paść ofiarą przestępstwa, choć na ten moment oczywiście też jest brak bezpośrednich dowodów potwierdzających taki przebieg wydarzeń. Patrząc na zdjęcia tej kobiety, muszę wam powiedzieć, że w sumie nie wygląda na 23 lata. Ja bym dał spokojnie 18, 17 czy 16, nie wiem, a no w sumie zdjęcia, wiecie jak to teraz jest ze zdjęciami, teraz można z siebie zrobić naprawdę całkiem inną osobę. Podejrzewam, te zdjęcia też są z Facebooka. Także kobieta no, wyglądała dosyć młodo. Myślę, że też mógł zainteresować się kobietą ktoś o złych zamiarach. Ale czy tak naprawdę się stało? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że kobieta odnajdzie się, że to jakieś może, nie wiem, chwilowe załamanie i po prostu szczęśliwie wróci do swojego trzyletniego syna. Ja w każdym razie będę przyglądał się tej sprawie, zobaczymy, czy kobieta się odnajdzie w najbliższym czasie, czy wyjdą jakieś nowe fakty. Mimo wszystko liczę na to, że kobieta się odnajdzie jak najszybciej i ta sprawa zakończy się pozytywnie. W opisie pod tym materiałem zamieszczę dla Was taki link, na który będą mogły sobie wejść osoby, które potrzebują pomocy. Są to różne telefony zaufania, są to adresy, gdzie można się udać, ale jeżeli ktoś chce pozostać anonimowy, no to również może zadzwonić. Jeżeli komuś w głowie pojawia się taka myśl, że chciałby odebrać sobie życie lub chciałby uciec, bo nie może poradzić sobie w danej sytuacji, no to tutaj są różne numery telefonów, możecie sobie wybrać, który Wam najbardziej pasuje i zadzwonić i tam uzyskacie pomoc przez osoby wykwalifikowane. Myślę, że to warto coś takiego przekazywać, warto taki link właśnie podawać dalej, bo naprawdę komuś może uratować taka rozmowa życie. Polska policja działa sprawnie w odnajdywaniu osób zaginionych. Najczęściej kluczowe są pierwsze 24 godziny od zgłoszenia, kiedy odnajduje się około 30% zaginionych. W ciągu pierwszych 7 dni ten odsetek wzrasta do 77%, a po miesiącu ponad 90% osób zostaje odnalezionych. Niestety część spraw pozostaje nierozwiązana przez lata.
Sukcesem zakończono większość spraw zaginięć, lecz nadal istnieje kilkaset przypadków, które pozostają nierozwiązane od dekad. Na przykład w bazach Krajowego Systemu Informacji Policji figuruje ponad 2400 osób, które nie zostały odnalezione od momentu zgłoszenia. Zaginieni, którzy nie zostają odnalezieni w ciągu pierwszych dni, najczęściej stanowią poważniejsze przypadki. W ostatnich latach coraz więcej uwagi zwraca się na poprawę metod poszukiwawczych, między innymi przez wdrażanie technologii analizy DNA oraz współpracę międzynarodową. Policja i fundacja taka jak Itaka stale usprawniają systemy wsparcia rodzin osób zaginionych oraz narzędzia, które pomagają w odnajdywaniu zaginionych, w tym kampanie informacyjne i bazy danych. W latach 2022 do 2023 przyniosły wiele trudnych spraw zaginięć, które wstrząsnęły opinią publiczną. Przykłady obejmują zaginięcia młodych kobiet, dzieci oraz starszych osób, często z problemami zdrowotnymi. Wiele z tych przypadków ma tragiczne zakończenia, jednak policyjne statystyki pokazują, że zdecydowana większość osób odnajduje się bezpiecznie. Powiem wam, że w takich sprawach zaginięć, kiedy znika bliska osoba, wyobrażam sobie rodzinę, która siedzi w domu lub bierze udział w poszukiwaniach. Takie zaginięcie bliskiej osoby to jedno z najbardziej traumatycznych doświadczeń, z jakim mogą zmierzyć się bliscy. Proces poszukiwań, niepewność co do losu ukochanej osoby oraz poczucie bezradności mogą prowadzić do głębokiego cierpienia emocjonalnego, a także problemów psychicznych, takich jak lęki, depresja czy stres pourazowy. Jak rodziny radzą sobie z zaginięciem bliskiej osoby? Na początku wielu bliskich osób zaginionych doświadcza mieszanki nadziei i bezsilności. Często angażują się w aktywne poszukiwania, rozsyłają ulotki, korzystają z mediów społecznościowych i kontaktują się z organizacjami pomocowymi, takich jak na przykład Fundacja Itaka. Rodziny często szukają wsparcia u psychologów, a także u innych osób, które przeszły przez podobne doświadczenia. W takich sytuacjach pomocne może być także wsparcie duchowe, zwłaszcza że wielu bliskich odczuwa rozdarcie emocjonalne między nadzieją a lękiem przed najgorszym. Nagłaśnianie zaginięcia za pomocą mediów, organizowanie kampanii społecznych oraz prośby o pomoc publiczną stanowią dla rodzin formę aktywnego działania, co pozwala im czuć, że robią wszystko, co możliwe, by odnaleźć zaginioną osobę. W Polsce funkcjonują grupy wsparcia dla rodzin osób zaginionych. Spotkania te pozwalają na wymianę doświadczeń i zrozumienie, że nie są w tej sytuacji sami.
Fundacja Itaka od lat działa na rzecz odnajdywania osób zaginionych i wspierania ich rodzin. Organizuje, oferuje różnorodne formy pomocy, które obejmują infolinie i konsultacje prawne. Itaka prowadzi całodobową infolinię, która jest dostępna dla rodzin zaginionych osób. Zespół specjalistów udziela wsparcia emocjonalnego oraz porad prawnych związanych z poszukiwaniami. Wsparcie psychologiczne. Fundacja zapewnia dostęp do psychologów, którzy pomagają rodzinom radzić sobie z traumą zaginięcia. Oferowane są indywidualne sesje wsparcia, a także porady dotyczące radzenia sobie z trudnymi emocjami i stresem związanym z niepewnością co do losu bliskiej osoby. Poszukiwania zaginionych osób. Itaka prowadzi aktywne działania poszukiwawcze, współpracując z policją, mediami, wolontariuszami. Fundacja publikuje ogłoszenia o osobach zaginionych, korzysta z baz danych, a także używa mediów społecznościowych do nagłaśniania spraw. Organizacja dostarcza rodzinom osób zaginionych informacje na temat procedur, które mogą pomóc w poszukiwaniach, takie jak zgłoszenia zaginięcia, współpraca z policją, także możliwości skorzystania z analizy DNA w przypadku nieznanych ciał. Itaka oferuje także pomoc osobom, które zostały odnalezione po zaginięciu, organizuje programy, które pomagają im powrócić do normalnego życia, a także odbudować relacje z rodziną. Wsparcie Itaki jest nieocenione zarówno dla rodzin, które zmagają się z zaginięciem bliskiej osoby, jak i dla samych osób zaginionych, które zostały odnalezione i potrzebują pomocy w powrocie do codzienności. Także jednym słowem pamiętajcie, że nigdy nie jesteście sami w takich sytuacjach, kiedy ginie wam ktoś, zaginie, bo ginie to może źle powiedziane, kiedy zaginie ktoś bliski, czujecie, że jesteście bezsilni, a tak naprawdę są instytucje, takie właśnie jak Itaka, które pomogą, dadzą wsparcie i pomogą przede wszystkim wrócić takiej osobie do spraw codziennych. Także powtórzę jeszcze raz, mam nadzieję, że kobieta znajdzie się cała i zdrowa, że to będzie chwilowe załamanie i wróci do swojego trzyletniego syna, bo powiem wam tak szczerze, że tutaj no chyba nie tylko ja, ale najbardziej tutaj cierpiałby syn, który, no umówmy się, 3 lata bardzo potrzebuje matki i tłumaczyć później dziecku, gdzie jest mama, dlaczego jej nie ma, no to jest jedno chyba też z najbardziej przerażających uczuć, jakie można w ogóle, jakie może być w człowieku. To jest naprawdę coś przerażającego, a ja już nie przedłużam, zapraszam do moich innych podcastów.
Tutaj szykuje się podcast też dotyczący Jowity Zielińskiej. Cały czas powiem wam, <laughs> ten temat gdzieś tej Jowity gdzieś mi siedzi w głowie. To jest tak ciekawe. No nie boję się powiedzieć ciekawe, bo zaraz mnie hejterzy zjedzą, że no jak może być sprawa zaginięcia czy morderstwa ciekawa. No tak, to jest bardzo ciekawe zaginięcie. Do dzisiaj nie wiemy, co się stało z kobietą. Po prostu rozpłynęła się w powietrzu, znaleziono po niej tylko rower i tak naprawdę nikt nic więcej nie wie. A jakieś pojawiły się nowe informacje w tej sprawie, także myślę, że jakiś podcast będę musiał nagrać na ten temat. A na razie zapraszam Was do moich innych podcastów, które są na moim kanale, na przykład między innymi Jowity Zielińskiej, jeżeli ktoś oczywiście tej sprawy nie zna. Życzę wszystkim bezpiecznego wieczoru. Zostawcie suba, lajka, udostępnijcie ten materiał, jeśli uważacie, że jest wart udostępnienia, to też bardzo dużo robi, jeśli chodzi o zasięgi. A ja powiem wam tak szczerze, życzyłbym sobie, żeby kiedyś ktoś napisał do mnie, że dzięki moim podcastom udało rozwiązać się jakąś sprawę, na przykład jakaś osoba zaginiona posłuchałaby mojego podcastu i postanowiłaby po prostu walczyć, wrócić do domu, czy też skontaktować się z fundacją, która jej pomoże, wyciągnie ją z kłopotów. No i chciałbym kiedyś właśnie usłyszeć, że dzięki mojemu podcastowi ktoś po prostu dostał takiego przysłowiowego kopa i postanowił działać. To by było coś, kurczę, naprawdę fantastycznego. Dziękuję, już nie przedłużam i życzę wszystkim bezpiecznego, no i przede wszystkim miłego dnia.